Visited Perth many, many years ago.
Wiele lat temu przyjechała do Perth pewna mniszka.
She was Australian, but she was ordained over in UK.
Była z Australii, ale została wyświęcona w Wielkiej Brytanii. Wydarzyło się coś, co mnie zasmuciło.
And again, this was one of those experiences which made me very sad. She was getting into a very, very deep state of meditation, almost into amazing jhanas, incredible bliss and power.
Wchodziła w bardzo głęboką medytację. Prawie osiągała dżanę, stan niesamowitej szczęśliwości i siły.
She was right on the edge.
Już prawie docierała do tego etapu.
And I was teaching her, encouraging her, showing what to overcome next.
Uczyłem ją i zachęcałem, wskazując, jak pokonać kolejne przeszkody.
But she got so close, but she couldn't go any further.
Była już naprawdę bardzo blisko, ale nie mogła zrobić kolejnego kroku.
And I was at my wit's end trying to think, what's going wrong? Why can't you go further?
Nie wiedziałem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego nie jest w stanie przejść tej drogi do końca.
Why can't you go all the way? And then she told me, she said, I don't think I deserve so much happiness.
Wreszcie powiedziała: nie sądzę, żebym zasługiwała na takie szczęście.
And when I heard that, it was just, to me, it was like a dagger inside.
Kiedy to usłyszałem, poczułem, jakby ktoś wbił mi nóż w serce.
I think, oh, come on, you do deserve such happiness.
Pomyślałem, daj spokój, zasługujesz na to szczęście.
Who told you you can't deserve such happiness?
Kto ci powiedział, że jest inaczej?
Why can't you be free? Who said that?
Czemu nie możesz być wolna?
A lot of times it's, again, our conditioning.
Kto to powiedział? W wielu przypadkach jest to wina tego, jak jesteśmy wychowywani.
When we're very young, we think, no, no, you don't deserve to be happy.
Myślimy, nie, nie zasługujesz na szczęście, musisz na nie zapracować.
You've got to work for it. Or you've got to do something for it. Or you've got to pray to a God and then be happy when you die.
Albo że musimy coś zrobić, żeby je dostać.
Or maybe, you've got to sort of get enlightenment and then you can be happy.
Albo pomodlić się do jakiegoś Boga i wtedy być może otrzymamy szczęście po śmierci. Albo musisz osiągnąć oświecenie i dopiero wtedy możesz poczuć szczęście.
So much stuff in our lives is saying, no, you can't be happy now.
Tyle w naszym życiu mówi nam, nie, teraz nie możesz być szczęśliwy.
Now that's something which I rejected. It's something when I saw Buddhism, I realized that was actually wrong.
To coś, co odrzuciłem, bo zdałem sobie sprawę, że coś tu jest nie tak.
You don't need anything to be happy. There's no entry fee to happiness.
Niczego nie potrzebujemy do szczęścia.
And everybody in this room qualifies.
Do szczęścia nie ma biletu wstępu. Każdy z was się kwalifikuje.
So you're not rejected, you're not shut out.
Nikt nie jest odrzucony.
It's not like some sort of elite club where you have to be elected as a member to be rich or to have connections, in order to join.
To nie jest jakiś elitarny klub, gdzie członkostwo zależy od głosowania albo od bogactwa i znajomości. Klub szczęśliwych jest otwarty dla każdego.
The Happiness Club is free and open to everybody, so please come in, enjoy it.
Proszę wejdź i baw się dobrze.
But one of the reasons we're afraid, because when you're really, really happy, have you ever noticed it's when you really let go and you lose control?
Jednym z powodów, dla których się boimy, jest to, że kiedy jesteśmy naprawdę szczęśliwi, to wtedy właśnie tracimy kontrolę i dajemy się ponieść.
That's one of the things with happiness.
Szczęścia nie można kontrolować. Trzeba mu się po prostu oddać.
You can't control it anymore. You just have to disappear into that happiness. Because much of the time when you start to control things, you usually make it much worse.
Kiedy zaczynamy coś kontrolować, to zazwyczaj to psujemy, a kiedy odpuścimy kontrolę, przychodzi szczęście.
When you let go, then happiness comes.
Dlatego medytujemy. Wtedy możemy sami tego doświadczyć.
This is why we meditate, so you can experience this for yourselves.
Jeśli staramy się medytować, to nie działa. Jeśli się uwolnimy, wszystko działa jak trzeba.
When you try to meditate, it never works. When you let